Wrzuceni są w świat i wrzuceni są w siebie. O, wszyscy pod niebem.
Podążamy w te chmurzyska pod góreczkę. Jesteśmy już ponad Szczawnicą, ponad miastem Pieniny. I idziemy.
Wrzuceni w siebie. Jak wielki pożar jest świat, co wiecznie trawić się ma od nieba aż po ziemię.
Pniemy się wśród leszczyny, jeżyn i tarnicy. Taką ścieżyneczką piękną. Tam gdzieś het wysoka oraz prawdopodobnie nasze schronisko pod Durbaszką w centrum kadru.
Jesteś pyta w czasach, w tych góralskich lasach, w propieciach słodecznych opala się.
Pozdrowienia z Beskidu Śląskiego.
I wciąż poznają ten świat, poznają gwiazdy i ziemię.
Witamy w ukrytej kamerze.
Dzięki.
Tu? Tu wybudujemy szałas?
Tak.
Tu stanie nasz nowy dom.
I tu takie widoczki będziemy mieli.
Tak, prosto na Pieniny.
Czy będziesz stąpać po dnie lub z głową w chmurach we śnie?
Znowu błoto. Znowu wjechałam w glinę.
No, jest okazja się upaciurać.
Jest okazja się upaciurać, jak na przełęczy Glinne. Tymczasem po płaskim. Z tym panem.
Stamtąd idziemy.
Z tym panem wycieczki najlepsze.
Domeczki, pieninki w oddali. Bye bye. A proszę, proszę, kogo tu spotkaliśmy? Jakiego dziwoląga? Czyż nie jest uroczy? Kto nam się tutaj skrył? Jaki piękny. I maluszek taki. Mężu, zaczekaj, zawsze mi uciekasz. Tak właśnie jest, gonię go całą drogę.
Hello!
Hej! Za nami Pieniny, Gorce, Lubań tam pod chmurką. Niestety wczoraj pogoda nas przegoniła.
I takie piękne widoki mamy, a tutaj za nami przepaść.
Taka z górki na pazurki. Pogoda może nie rozpieszcza, ale o, przeciera się. Niedługo będzie chyba słoneczko. Jest przyjemnie, ciepło, wspaniale. Cisza, pustka.
Tylko my.
Właśnie minęliśmy Kuni Wierch. Jesteśmy na jego zboczach. A przed nami to, co widać, to Sokolica w Pieninach. Postrzępiona. A tutaj Lubań w chmurach. A tych górek to nie znam, ale ta bliżej to będzie już w Beskidzie Sądeckim. A tutaj turysta herbatkę popija. Z prądem.
I podziwiam widoki.
Wody mi daj, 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 wody mi daj. Więc przez płonący las przeprowadź mnie, niech z nieba spadnie na
Ululu! Tu nam rośnie na szlaku prawdziwa miętka, pachnąca, cudowna. A tam dziurawiec i pokrzywa. Same pyszności. Ale słoneczko wyszło.
No jak możesz, jak ja taka zasapana.
Dziubek się skrabuje.
Ledwo żywa.
Beskid Sądecki.
Pozdrawiam.
<laughs> Dziubek ledwie żywy.
Panie, czemu ty nie ma schodów ruchomych? Panie!
No, czemu nie zrobili?
Skandal! Za co ja płacę? Podatki ciężkie.
Stoję gdzieś pod niebem, pod nogami piach.
Łysiny.
Mam podobno iść przed siebie, chociaż nie wiem jak.
A to jeszcze nie koniec. Beskid Sądecki, proszę bardzo. A tam w tle będzie widać nasze schronisko.
Na Przehybie. A tam nasze jutrzejsze trasy. Będzie się działo.
Idąc byle jak, więc kto powie mi, jak radzić sobie mam? Taki wielki świat nade mną mam. Ileś tam lat, lecz to niewiele da. Doświadczenia brak,
Ale pięknie. Takie rzeczy to tylko w Beskidzie Sądeckim.
Aż żal zostawiać. No ale co my z nim zrobimy?
Takie widoczki mamy.
Tam pieninki.
Tam Pieniny.
Pewnie Tatry byłoby widać.
Jakby nie chmurki.
Ach. Nie wiemy, co tam widać.
Super.
Będziesz w pocie czoła walczyć o swój świat.
Czeremcha!
Tak?
Myśleć będziesz
To teraz już tylko z górki. Idziemy we mgły. Zbliżamy się do Przehyby. Spotkaliśmy kolejną parę piechurów. No dzisiaj szalone 4 osoby na szlaku. Plus my. A tam w oddali widać Przehybę.
Widoki.
Uwaga! Oho! Jest i nasz nocleg dzisiejszy. Nasz pokoik w Przehybie. Stoliczek, łazieneczka, dwa łyreczka i całkiem sympatyczny widok przez okienko. Proszę bardzo. Żyć nie umierać. Schronisko na Przehybie. Smutne, samotne, opustoszałe.
Więc kto powie mi, jak radzić sobie mam, taki wielki świat nade mną.